Dzień dobry wszystkim. Dziś chcielibyśmy porozmawiać o bagażnikach marki Thule w caravaningu. Zbliża się sezon, a my pokażemy trzy najpopularniejsze modele. Pierwszy model bagażnika to jest Superb XT, który jest dedykowany dla przyczep kempingowych na dyszel do ramy w kształcie A. W standardzie ten bagażnik jest dostosowany na dwa rowery, natomiast można go rozbudować o trzeci rower dzięki dodatkowej szynie i dodatkowemu uchwytowi. Maksymalna nośność tego bagażnika to jest 60 kg, więc tak naprawdę można tutaj przewozić trzy standardowe rowery albo dwa rowery elektryczne. Bagażnik ten posiada ręczną blokadę. Dzięki jej odblokowaniu możemy całkowicie uchylić bagażnik i mieć dostęp do bakisty. Bagażnik również można odchylać w momencie, gdy są też zamontowane tutaj rowery. Każdy uchwyt posiada zamek z kluczem, który zabezpiecza rowery przed kradzieżą oraz je blokuje. Drugi model bagażnika, o którym będziemy dzisiaj rozmawiać, to jest bagażnik Lift. Jest to bagażnik opuszczany, dzięki czemu dostęp do załadunku bądź rozładunku rowerów jest łatwiejszy. Jak widać na tym pojeździe akurat bagażnik ten zamontowany jest dość wysoko na tylnej ścianie, natomiast proszę spojrzeć, dostęp do samej bazy platformy mamy bardzo łatwy, więc można tutaj łatwo przenieść rowery i je zamontować na bagażniku. Bagażnik Lift jest dedykowany na dwa rowery z możliwością rozbudowy na trzeci rower. Maksymalna nośność to jest 60 kg. Ostatni model bagażnika, o którym chcemy dzisiaj powiedzieć kilka słów, to Excellent. Bagażnik ten jest najbardziej ładownym bagażnikiem. Można go rozszerzyć o dwie dodatkowe szyny i dwa dodatkowe uchwyty, czyli maksymalnie mogą się zmieścić tutaj cztery rowery. Natomiast należy pamiętać, że maksymalna nośność tego bagażnika to jest wciąż 60 kg. Rozkładamy go bardzo prosto. W tym miejscu mamy blokadę, należy ją przekręcić i opuścić bazę. Szyny w bagażniku można regulować, to znaczy przesuwać do przodu bądź do przodu, do tyłu bądź na boki. Dodatkowo mamy tutaj uchwyty mocowania na koła, które można regulować oraz mamy tutaj klamry z zapadką. Uchwyty dodatkowo posiadają zamek z kluczykiem, który zapobiega kradzieży oraz blokuje rowery podczas jazdy. Jeżeli potrzebują Państwo pomocy w dobraniu odpowiedniego bagażnika do swojego pojazdu, kampera bądź przyczepy, zapraszamy do naszego sklepu stacjonarnie ulica Tyniecka 118E bądź do naszego sklepu internetowego i do kontaktu telefonicznego.